Siemano ludzie, to ja dzisiaj chciałem wam zaprezentować przesyłkę z Niemiec, na którą to jest ta mega przesyłeczka, o której wam pisałem. Tu jak widzicie, za którą musiałem sobie zadeklarować dane. To jest przesyłka z Niemiec, z priorytetem przesłana. No ogólnie to wszystko. Przechodźmy do otwierania. Nie mogę się doczekać, poczekajcie. Okej. Mamy. Trzeba tą karteczkę wyciągnąć. Karteczka jest tak. Jak już widzicie, to jest. O, o. Widzimy. Poczekajcie, ja to też odpakuję. Sekunda. I tutaj. Tadam. Karta Roberta Lewandowskiego z koszulką. Czekałem na tą kartę tyle. Tu mamy limit do czterystu. Moja karta to sto osiemnaście. Tak, kupię, wylicytowałem sobie ją na eBayu. Więc fajnie. Mega karta ląduje od razu do gabloty. Od razu. No, po prostu mega się cieszę. Yy, lajkujcie i subskrybujcie. No to ogólnie to koniec. Lajkujcie i subskrybujcie mój kanał, bo to zachęca do dalszej pracy. Pa, cześć.